Powstańcie, polscy wojownicy, i módlcie się przeciwko złu i ciemności przychodzącej na tę krainę. Módlcie się przeciwko wprowadzeniu dyktatury w Polsce, abyście mieli wolność i swobodę w czczeniu mnie, Jahwe, Jahoszua i Imajach. Módlcie się, abyście mogli mnie usłyszeć, kiedy opuścić wasze miejsca, gdzie teraz mieszkacie. Ja potwierdzę wam na różne sposoby, czy i kiedy uciekać. Nie bójcie się, moje maleństwa. Szatan ma plan, aby zniewolić całą Europę, ale on może uczynić tylko tyle, na ile ja, Jahwe, pozwolę. Tak wiele krwi, tak wiele mordów będzie dokonywane w Europie, ale moja oblubienica będzie zachowana od tego zła. Czy widzicie, jak Rzym podnosi swoją paszczę, jak smok, który jest gotowy, aby uderzyć? Uważajcie na kościoły niedzielne, uważajcie. Uciekajcie z nich, moje dzieci. Uciekajcie, uciekajcie. Nadchodzi ciemność nad Europę, jak i na cały świat. A ten krwawy księżyc jest symbolem ciemności nadchodzącej na ten świat. Uczcie się od taty Ezry, uczcie się od Eliszewy. Oni was nie zawiodą. To są czasy ostateczne. Ja, Jahwe, przywracam rzeczy, które były zapomniane. Ale teraz chcę was uczyć Tory, a nawet tego starożytnego języka hebrajskiego, który ja, Jahwe, sam zaprojektowałem. Teraz wykopuję skarby, które były zakopane lub schowane pod ziemią. Niedługo na świat zostanie objawiona Arka Przymierza.
Ja, Jahwe, pokażę światu, że rządzę i króluję z nieba. Wy, moje umiłowane dzieci, jesteście wykupieni krwią Jahuszua. Wasze grzechy są tak daleko, jak jest wschód od zachodu. Tylko już nie poddawajcie mnie więcej próbom. Nie grzeście. Żyjcie w świętości i posłuszeństwie. Ja, Jahuszua, już niebawem przychodzę. A więc trzymajcie się rąbka mojej szaty i trzymajcie się tej błogosławionej nadziei, że pewnego dnia będziemy razem w niebie.
This world has been nothing more for me than just a place for me to travel through, but I'm not, I'm not here to stay. I